Siemanko, cześć, witam. 39. odcinek projektu soc. Telenowela trwa, jak widać. No i lecimy na Abo. Jestem tutaj spakowany, odpalam sobie prejka, który jest tutaj już kilka dni. No i cyk, odpalony. Na luta oczywiście. Jeżeli chodzi o Wealth Duplexa potkę, no to nie odpalam. Lecę tylko i wyłącznie sprayem. No i zobaczymy. Życzcie mi szczęścia. Draken buty na dobry początek z elitki. Zaoan helmet, też spoko. Fajnie, fajnie. Draken buty. I mieczyk. W ogóle tyle itemów już poleciało. Tutaj mieczyk, dwa razy buty, raz helmet, a ani jednych leksów załańskich, ani armora. Trochę dziwne, ale spoko. Kolejne buty. Co jest? Armor, w końcu. O, armor. Armorów chyba za dużo nie mamy na liczniku. O, leksy. Sypie, sypie, sypie. Mamy telegi. Ile mamy tych armorów w ogóle? 10, nie, to 11, nie jest tak źle. Legi. Leksy. Spoko. Pakinata też. Leksy. Armor. Armor. Może coś jeszcze, bo tak coś kurde licho. Licho, licho. A godzinka za nami prawie. Draken, buty i armor. Jeden po drugim. Spoko. Następny satchel. Cyk. No, mamy. One rope. Potem go wezmę. Spy Slicer. Armorek. Jest. O! Snake God Wristguard. To jest dosyć rzadki przedmiot, który to w ogóle szósty. No, fajnie. Asasinek. Dwa terra hoody. Coś się dzieje, coś się dzieje, no. Y Slicer.
Zao Legi. Lexy. Zaoan Rope. Następny. Następny satchel tak samo. Cyk. Zaoan helmet. Wreszcie coś lepszego. Mieczyk, mieczyk, mieczyk. I Warrior Helmet. Armor. Spoko. Yes. Super. Draken buty jeszcze, jedna para. Pie Slicer, trzeci chyba na huncie. I Snake Wrist God. Gdzie to poleciało? A, to z Twice Slicerem, spoko. Ostatnie dwa potworki i zaraz widzimy się na podsumowaniu. Prey na loota bo już jest na wykończeniu, więc nie ma co rozpoczynać następnego kółka. Dobijamy te dwa moby, no i coś jeszcze? Nie, niestety. A Prey 4 minuty, no. Roluję dalej. Chyba nic takiego ciekawego nie dostałem. I co? Podsumowanie za moment. Przechodzimy do podsumowania. Co ile wydropiłem, wszystko widzicie. Statystyki zaktualizowane. Przebiliśmy się przez 14 tysięcy abo i nadal nie wydropiliśmy oczywiście soca. Na tym huncie 471 abo zabite. W ogóle 2000 terrahudów staje się coraz bardziej realne. To jest w ogóle przerażające, no ale co ja mogę biedny zrobić? Nie dropi mi, no to nie dropi, no musimy dalej próbować, no. Na pewno <laughs> będę próbował. Fajnie by było, gdybyśmy wydropili na następnym odcinku, bo byłby to odcinek 40 i można byłoby to tak fajnie, okrągło zakończyć. Tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz i widzimy się na następnym materiale. Cześć, cześć, na razie.